Tradycja dożynek na polskiej wsi sięga dziesiątek lat wstecz. Nawet najmniejsza polska wieś zwykle w drugiej połowie sierpnia i we wrześniu kultywuje ten zwyczaj. Podobnie było w niedzielę w Błędnie na terenie gminy Izbica Kujawska. Przebojowe kobiety ze stowarzyszenia Bezbłędne Kobiety zorganizowały tam parafialne dożynki. Frekwencja dopisała, a program składał się z wielu ciekawych punktów.
Występ naszych dzieci tutaj z tej naszej pięknej szkoły w Błędnie. Będą panie Izbiczanki, będzie jeszcze raz zespół, który występuje teraz. Będą różne konkursy, może niekoniecznie bardzo poważne, to już tak z przymrużeniem oka, na przykład rzut beretem, tak w ramach ciekawostek.
Dziękujemy serdecznie za tę próbkę koncertu zespołu Kujawiaki z Izbicy.
Dla dzieci konkursy, dmuchańce darmowe, ale przede wszystkim pyszne potrawy przygotowane przez tutaj nasze panie.
Wy się będziemy jeszcze widzieć, jeszcze będziemy ich słyszeć, także drodzy Państwo, w tym na chwileczkę się z nimi żegnamy.
Wszystko jest tradycyjne, naturalne i zdrowe.
Ja teraz zapraszam serdecznie do Tomaszowa.
Pod wrażeniem pomysłowości pań ze stowarzyszenia Bezbłędne Kobiety był burmistrz Izbicy Kujawskiej.
Tutaj przejęły inicjatywę panie ze Stowarzyszenia Bezbłędne Kobiety i to głównie dzięki jej, jej ich udziałowi to, to przedsięwzięcie i, i uważam, że, że naprawdę impreza godna, godna podziwu i myślę, że to jest tylko początek tego, co się będzie działo w latach następnych.
Dużo mieszkańców przyszło.
Tak, oczywiście. Zawsze, zawsze w dożynkach tych parafialnych uczestniczyło zawsze duża liczba osób, ale dziś, dziś sądzę, że ze względu właśnie na te przygotowane atrakcje ta frekwencja jest pewnie większa.
Na takim wydarzeniu nie mogło również zabraknąć gospodyń wiejskich, które przygotowały różne smakołyki.
Chlebek głównie, chlebek takie różne rodzaje mamy i z żytni, taki bardziej pszenny, mamy z, z tym, z ziarnami, słonecznikiem i tak dalej. No i ciasta takie typowo takie drożdżowe, tak? Sernik i tak dalej.
Długo trwały przygotowania, by to wszystko wykonać.
To każda po jednym dniu.
Ile was jest w kole?
<laughs> W sumie trzydzieści cztery osoby.
Dożynki zakończył mecz piłkarski Błędna kontra reszta świata.